Wśród krajów Unii Europejskiej Polska niestety zajmuje ostatnie miejsce pod względem liczby zatrudnionych osób. Unia zamierza to zmienić, finansując szereg działań zmierzających do ograniczenia polskiego bezrobocia. Zgodnie z tą polityką w ubiegłym roku rozstrzygnięto konkurs w ramach inicjatywy wspólnotowej IKUE. Spośród 750 ofert wyłoniono zwycięzców, a wśród nich wrocławski projekt Cyberręka Lidera, który powstał w pozarządowym ośrodku treningowym TRATWA. Realizacja projektu zaowocuje nowymi miejscami pracy dla dolnośląskich absolwentów szkół maturalnych, policealnych i wyższych. Będą oni mogli podjąć pracę w trzecim sektorze, czyli w organizacjach pozarządowych, fundacjach, stowarzyszeniach, towarzystwach, czyli organizacjach, które nie wypracowują zysku, lecz realizują zadania społeczne.
Cyberręka Lidera to projekt skierowany do dwóch grup. Grupy już funkcjonujących liderów, którzy mogą podzielić się swoim doświadczeniem i opowiedzieć młodym ludziom o tym, jak prowadzić organizację pozarządową. Drugą grupą, do której kierujemy działania w ramach naszego projektu, jest grupa młodych ludzi, którzy szukają ciekawej pracy, szukają wyzwań i możliwości samorozwoju. Liczymy, że w ramach tego projektu zorganizujemy proces uczeń-mistrz, w którym obie strony nauczą się czegoś od siebie i wszystko to zamieni się na jakieś konkretne działania w naszym regionie.
Przyjęci do projektu absolwenci będą uczestniczyć w szkoleniach, odbędą praktyki w organizacjach pozarządowych. Zainteresowani tworzeniem własnych stowarzyszeń lub fundacji otrzymają fachową pomoc. Pozostali będą mogli podjąć pierwszą płatną pracę w trzecim sektorze. Starszy człowiek w społeczeństwie nie ma łatwego życia. Trochę na własne życzenie, trochę w wyniku stereotypowego myślenia młodszych pokoleń. Seniorzy postrzegają często siebie jako bezużytecznych i przeszkadzających. Młodzi nie dostrzegają natomiast wielkiego potencjału tych osób. W konsekwencji kryzys wieku podeszłego często kończy się depresją, syndromem bezradności. Unia Europejska kładzie więc duży nacisk na działania zmierzające do aktywizacji seniorów i zapobiegania wykluczaniu ich poza nawias społeczny. Na Dolnym Śląsku istnieje kilka organizacji pozarządowych, które podjęły się pracy z osobami w wieku podeszłym. Być może w tych placówkach znajdą pracę dla siebie absolwenci zgłaszający się do projektu Cyberręka Lidera. Warto przy tym zauważyć, że młodzi mogą służyć seniorom swą wiedzą i mobilnością, a seniorzy młodym wielkim życiowym doświadczeniem i może wbrew pozorom ogromnym entuzjazmem.
Jedną z zasad przy realizacji projektów unijnych jest walka ze stereotypami. Za chwilę trafię do organizacji, która robi to świetnie. Idę na bardzo niestereotypowy pokaz mody.
Klub Seniorów przy ulicy Górnickiego we Wrocławiu prowadzi szereg różnych zajęć dla blisko 120 osób. Zasłynął jednak w kraju z niekonwencjonalnego podejścia do starości. W konsekwencji emeryci świetnie się bawią i twierdzą, że mają najmłodszego ducha wśród wszystkich pokoleń. Wyrazem tych działań jest na przykład sekcja modelek, prowadzonych przez profesjonalną projektantkę mody. Ostatni pokaz był zatytułowany Siedem grzechów głównych i zrobił prawdziwą furorę.
Wiecie, o co chodzi, że po prostu taką falę zrobimy. To co, włączę waszą muzykę i zaczynamy.
Okej.
Tak, i jak jesteście mniej więcej gdzieś tutaj, koleżanka przed wami, to jest sygnał dla was, żeby zejść.
Odmłodziłam się. <laughs> Po prostu czuję się dużo młodsza, jakoś czuję się dobrze, mimo że no, wiek już odpowiedni i różnie ludzie na to patrzą, ale ja nie zwracam na to uwagi. Czuję się świetnie i chciałabym jak najdłużej <laughs> uczestniczyć w tych pokazach.
Będziesz tam, mówił pan, pierwszą damą. Dlatego dziś musisz być, droga Anno. O baju, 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 proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Ja znam ten styl, znam ten film już na pamięć. Czego pan chce, poskarżę się mojej mamie.
Chyba widać, że pracuje się wspaniale. A dlaczego pracuję? Dlatego, że to są takie same modelki jak każde inne. Zajmuję się nie od dzisiaj robieniem dziwnych pokazów mody. Dziewczyny się akurat trafiły, więc dlaczego nie?
Weź mi posmaruj plecy.
No zaraz coś zrobię. Słuchajcie, wychodzimy pojedynczo, ustawiamy się, znaczy pojedynczo prezentacja, wracamy do szeregu i z szeregu jeszcze raz. Nie, ja nie wychodzę dzisiaj z wami.
Zachęcamy wszystkich, żeby przychodzili do nas, nie siedzieli w domu, trzeba iść do ludzi, przedłużać sobie życie. Już jesteśmy po różnych przejściach, mamy dorosłe dzieci, ja też mam wnuki, dorosłe dzieci i wcale się nie dziwią, cieszą się, że mama, babcia jeszcze coś potrafi w życiu zrobić.
Seks! Seks! Trzeba powiedzieć seks to by. No.
Kłopotów nie mam żadnych z nimi. Troszeczkę może czasami na wyrost nakrzyczę, ale dyscyplina musi być. Co w nich takiego jest? No chyba Państwo sami widzą. Są niesamowite.
No nie jest łatwo, ciężki los modelki jest, naprawdę.
Dobra, idźcie się znieczulić, zróbmy to porządnie.
Sława kosztuje.
Oni nie widzą, nie słyszą, jak ja do Was mówię, żebyście zapierdzielały. To się nie odwracać. Tutaj dam Wam tabliczki, po kolei będzie prezentacja tutaj za kolumny z tabliczką. Dobra? I do góry. I na końcu jeszcze z tabliczką w środku idziecie i zejście.
Ciężki los modelki.
Dobra?
Ten klub to właśnie dlatego, że prowadzące i cały zespół to był trochę taki zwariowany, trochę inny. I chciałyśmy przełamać ten stereotyp, że starość może być inna, może być bardziej szalona. I akuratnie w naszym zespole są i wdowy, są i jeszcze panie, które mają już tych trochę starszych swoich mężów, nie mają już takich zobowiązań, to więc zaczęłyśmy robić te wszystkie starania, żeby ten klub powstał, a w nim nasze inne działania.
Na początku próbowałam nad nimi panować. Teraz troszeczkę już jakby podporządkowałam się temu, co one wnoszą w to wszystko, bo to nie jest tylko tak, że ja przynoszę stroje i robimy pokaz. To są też działania związane z tym, żeby ta konkretna osobowość, bo one mają każda z nich inną osobowość, inny temperament, inne spojrzenie na to, co robimy, żeby to było widoczne w tych rzeczach, w tym momencie, kiedy wychodząc na wybieg kreują swoją własną rzeczywistość i uciekamy od takich sztampowych pokazów mody prêt-à-porter, gdzie się tylko chodzi i nie uśmiecha. Ja im pozwalam na to, żeby troszeczkę poszalały na wybiegu, ale oczywiście im do końca o tym nie mówię, bo by rozwaliły i wybieg, i publiczność, i wszystko, co się dzieje wokół. Mają na wszystko czas, także pierogi są na pewno w domu zrobione i przy okazji jeszcze mogą się pokazać u nas na wybiegu.
Chodzenie po schodach, czy chodzenie w takich strojach, jak my chodzimy, nie każdy się na to zdecyduje. Muszę powiedzieć, że wśród moich przyjaciół innych, nie z klubu, to trochę się dziwią. Daj spokój, dziewczyno, skończyłaś 50 lat plus VAT i jeszcze ci się chcą takie wybryki, ale to jest cudowne.
Czasami im się zdarza być gwiazdami, ale wybaczam dlatego, że są tak wspaniałe, że czasami trzeba przymknąć na to oko. I nie są wymagające, także coś za coś. Macie mnie słuchać, dziewczyny, skoro ja...
Ja patrzę to, co wcześniej dziewczyny mówiły, robiły to ja.
My jesteśmy kobiety po przedłużonej gwarancji, jakbym to powiedziała, i że jednak my tak wspaniale nawiązujemy kontakt, słuchamy ją i u nas nie ma, że ty się nie ubierzesz w to, czy irokeza nie założysz. Tak, wszystko nie ma sprawy, bo właśnie ten zespół jest taki, a nie inny, bo jeżeli ty chcesz pracować za gwiazdę, a jeszcze nie umiesz chodzić, no to trudno, to ci dziękujemy, prosimy drugą osobę, która po prostu się nadaje, ma ten dryg, bo to właśnie o to chodzi.
Na 7 schodzimy do szeregu, ustawiamy się w szeregu. Jak już będziemy wszystkie stały, ja wam pokażę pojedynczo. Ja pierwsza do szeregu, następna do szeregu, po kolei i potem Mary odwraca się, robi węża i koniec. I już więcej do was nie przyjdę. Zależy mi na tym, żeby jak najczęściej, jak najwięcej się pokazywało w jak najbardziej zróżnicowanych środowiskach, żeby nabrały troszeczkę dystansu do publiczności, ponieważ one się bardzo przejmują tym, jak są odbierane, a są odbierane różnie. Od lekkiego oburzenia związane z państwem, którzy oczekują modelek, bo zapowiedź jest zawsze Aga Magerle i bestie, więc spodziewają się jakichś co najmniej dziewczyn z Warszawy, po totalne po prostu zakochanie, zauroczenie. Nie zdarzyło nam się, żeby po pokazie ktoś był zniesmaczony czy niezadowolony.
Może tam z przymrużeniem oka patrzą na to, bo się spodziewają modelka, że ma mieć długie nogi i tam jakieś tam, prawda, super wygląd, ale nie ma kobiet brzydkich. Po prostu wizażystki robią nas gwiazdy i przy tym świetle Jupiterów to jest to. To, co robimy, to my to robimy z wielką pasją. U nas jest taki inny klimat, taki swojski klimat i po prostu czego nam brakuje do szczęścia? No właściwie tych menów. My już robimy różne apele, ale te chłopy jak to chłopy, to siedzi w domu, ciężko go wyciągnąć z domu, ale jak już przyjdzie, to już wsiąknie, on już jest nasz. No ale gdzie go szukać? I po prostu my znów apelujemy, chłopy, chodźcie do nas.
Już jestem 23 lata wdową i zapoznałam pana, który właśnie protestuje, żebym ja w ogóle nie należała do tej właśnie do tych modystek, <laughs> bo jest, ja nie wiem, czy jest zazdrosny, czy w ogóle nie pozwala mi chodzić tutaj. Dzisiaj też do Głogowa miałam jechać z paniami, z koleżankami. Nie pojechałam, bo też mi nie pozwolił. Mam nawet koleżankę, bo blisko mnie mieszka i widziała, jaka była sytuacja. No i właśnie mam taki problem, że nie wiem, co mam, albo wybrać to, albo tego pana.
I ja myślę, że no, światowa sława to nas czeka, bo na razie bardzo się cieszymy, że nas ludzie zapraszają wszędzie, owacje są na stojąco.
Koniecznie musimy wyjść z domu, bo to jest tak. Trzeba się jakoś przygotować, trzeba wyjść, to jest automatyczny spacer, trochę powietrza i wielkiej satysfakcji spotkaniu z przyjaciółmi, na przykład w naszym cudownym klubie. To jest moje przesłanie do wszystkich.
Apeluję do seniorów, do seniorek, ruszcie się z domu, z ukrycia, przychodźcie do nas na Górnickiego 37. Chętnie was przyjmiemy wszystkich, bawimy się świetnie. Zapoznacie panie sobie kogoś, panowie też. Także nie ukrywajcie się, nie wstydźcie się, bo to nie jest wstyd. Żyć to nie jest wstyd.
Modelki przejdą wkrótce szkolenie pod kątem sprawnego prowadzenia organizacji pozarządowej. Na pewno dadzą sobie radę, ale nie ukrywają, że przydałby im się młody człowiek z projektu Cyberręka Lidera, który oswoiłby panie z komputerami.
Nigdy nie przestawaj się uczyć, apeluje do nas Unia. Uruchamia do tego celu duże programy, takie jak Leonardo da Vinci, ale także Equal. Inicjatywa wspólnotowa Equal dużą wagę przywiązuje do kwestii rozwoju i nauczania. W myśl psychologii jesteśmy w stanie, ale także powinniśmy rozwijać się i uczyć przez całe życie.
Pierwszy Uniwersytet III-go Wieku powstał we Francji, kiedy to rektor w Tuluzie, obawiając się, że nie będzie miał wystarczającej liczby studentów, ogłosił nabór dla wszystkich, niezależnie od wieku. Najwięcej zgłosiło się seniorów. Dzisiaj w Europie jest kilkaset takich uniwersytetów, w Polsce 40. We Wrocławiu studenci trzeciego wieku nie tylko zdobywają wszechstronną wiedzę, ale także świetnie się bawią.
Uniwersytet jest placówką, która propaguje w ogóle zmianę stylu życia, aby ten styl pasywny, który najczęściej przypisuje się ludziom starszym, zamienić w styl aktywny. Przy czym, jak sama nazwa wskazuje, proponuje aktywność intelektualną, rozwojową, a więc zakłada ta placówka, że potencjału rozwojowego jest bardzo dużo w każdym człowieku i właściwie warto tylko stworzyć mu warunki, stymulację, ułatwienia, aby ten potencjał miał możliwość się ujawnić, aby ludzie po prostu żyli pełnią życia, aby ten czas wolny stał się czasem zajętym, przynosił radość, zadowolenie, pozwalał być aktywnym.
Przez zielony las skończył się już dla mnie kawalerski czas. Teraz tylko czasem proszę was, kiedy żona mnie nie słyszy, śpiewam sobie jak najciszej. Cicha woda grzeje
Są i gimnastyka mózgu, no co jest bardzo istotne w pewnym wieku, prawda, i są gimnastyki, gimnastyka pleców, ruchowa, różnego typu, lektoraty, a poza tym pani doktor Wnuk bez przerwy jakichś bardzo interesujących prelegentów tutaj nam, wykładowców sprowadza. No to jest naprawdę, to jest po prostu zbawienne. <laughs> W pewnych momentach życiowych to jest istotne.
Idzie czas już przeto, jako że sprawę się docenia, raz zastanowić się nad kobietą tak po męsku, bez zastanowienia. Bo kobieta to problem, lecz gdybym do problemu chciał podejść bez uprzedzeń, problem, nie wiem czemu, zmierzył mnie wzrokiem niechętnie i srogo i tyle wiem o problemie, że miał koński ogon.
U nas w Polsce na ogół jest tendencja jakby ograniczania przestrzeni życiowej ludzi starszych i właśnie to ograniczenie powoduje właśnie ten pasywny styl życia, który nie sprzyja dobremu starzeniu się, pogłębia wszelkie schorzenia, których niestety przybywa. Dlatego myślę, że jesteśmy jakby promotorami zmiany stylu życia najstarszych mieszkańców Wrocławia.
Gdy pierwszy raz w życiu ujrzałem ja ciebie, dziewczyno, od razu wiedziałem, że będziesz moją Paloma, paloma, jak cudnie melodia ta płynie. Paloma, paloma, ja śpiewam o mojej dziewczynie.
Bo jest to takie oderwanie po prostu od sposobu myślenia, od takiego modułu myślenia, w którym się tkwi przez pewien okres czasu, a to jest <laughs> zasklepiony, powiedzmy sobie, który się sprowadza, jak się w nim tkwi, to jest takie kółko, które się zamyka.
A gdy który się zlituje i z którąś zatańcuje, to mu psiako się wydaje, że jej pół królestwa daje.
Aktywność jest podstawą w ogóle realizacji większości potrzeb człowieka, prawda? Bez aktywności niemożliwa jest zaspokajanie potrzeb, oczekiwań ludzi. A więc zawsze bardzo mocno podkreślam swoim podopiecznym, że musicie być aktywni.
Mimo tych wszystkich barw bestety, żyć dziś nie sposób bez kobiety. Kobieta bowiem na ziemskim padole spełnia ogromnie ważną rolę.
No to jest ważne, bo każdy z nas jest osobą żyjącą, myślącą. No i każdy jest jakąś jednostką, która coś w tym życiu tworzyła i chce w dalszym ciągu przynajmniej trwać w tym tworzeniu.
Oj, gdzież są te dobre czasy, gdy każdy był na nas łasy, kiedy błagał z uwielbieniem, choć o uśmiech, o spojrzenie. Dawniej panna byle jaka, z posagiem, bez wdzięku, ale miała dolary, to i chłopców co niemiary. A dziś pani jak żurnala, elegancka, śliczna, lala, ma maturę, uniwersytet, inną uczelnię, doktorat, samochód, willę lub własnościowe mieszkanie i musi trwać w samotnym stanie.
Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku czekają na uczestnika Cyberręki Lidera, który jest informatykiem. Studenci pragną bowiem poznać najnowsze oprogramowania.
Różne są motywacje osób pracujących w trzecim sektorze. Tutaj pracuje siostra, której historia jest arcyciekawa.
Dzisiaj siostra Romodowska opiekuje się polskimi seniorami, ale niedawno przeżyła krew w żyłach mrożącą historię. Musiała uciekać z misji w Gwatemali, gdzie wydano na nią wyrok śmierci.
Misjonarze, którzy uświadamiają ludzi, można powiedzieć, nie znających alfabetu, nie umiejących czytać, Są automatycznie wrogami dla innych.
Siostra prawdopodobnie zginęłaby z rąk oprawców, gdyby nie przypadkowa zmiana jej codziennych zwyczajów i przypadkowe spotkanie z niedoszłym katem, który nie miał przy sobie rytualnych akcesoriów.
Nie oczekiwał, że mnie spotka w takiej sytuacji, bo jeżeli ci ludzie przychodzą do takich działań, mają odpowiedni strój w jakiejś tam małej torebeczce, jest to bardzo charakterystyczne. I wtedy mówią takimi sloganami przyjdę, czekaj albo jakieś inne jeszcze określenia, co jest równoznaczne.
Siostra była też misjonarką we Włoszech, Belgii, Stanach Zjednoczonych, Argentynie i Paragwaju. To właśnie tam postanowiła, że po powrocie do kraju otoczy opieką seniorów.
Pewnego dnia wracając do domu około południa zauważyłam postać lekko pochyloną, nawołującą takim charakterystycznym ruchem dla Latynosów. Podeszłam, okazało się, że była to kobieta, która miała ponad 90 lat i rozpłakała się, powiedziała, że jestem jedyną osobą, pierwszą osobą od ponad 10 lat, która weszła pod jej dach. I to był taki moment zwrotny u mnie, że jeżeli kiedykolwiek wrócę do Polski w miarę zdrowa, to zajmę się właśnie, właśnie takimi ludźmi.
Ja mam 1904 rocznik. I dlatego przychodzę, bo sama mieszkam, poumierali, moja córka umarła, wnuk mój, który ze mną mieszkał, mąż zmarł, wszyscy poumierali i dlatego przychodzę. Tu bardzo dobra siostra jest.
Stowarzyszenie prowadzi nie tylko Klub Seniora, ale także m.in. Centrum Aktywizacji. W każdej z tych placówek przyda się absolwent z projektu Cyberręka Lidera.
Musi być to osoba, która kocha ludzi, która chce być z ludźmi przede wszystkim. Nie tylko być, aby być, ale dawać samego siebie.
Witajcie. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj po to, żeby wyjaśnić sobie zasadę empowermentu, czyli udziału grup docelowych w definiowaniu założeń naszego projektu. Tak się składa, że wyrażając chęć udziału w naszym projekcie, staliście się w pewnym sensie grupą doświadczalną, która będzie miała okazję wyrazić swoje opinie na temat założeń naszego projektu i pozwolić nam poprzez swoje krytyczne uwagi dopracować nasze wcześniejsze założenia.
Dla mnie jako przedstawiciela jednej z organizacji pozarządowych jest to ciekawy projekt w tym sensie, że myślę, że pozwoli połączyć dwie rzeczy. Młodemu człowiekowi dać wiedzę na temat tego, czym zajmuje się moja organizacja, co w niej robimy, jak pracujemy, a z drugiej strony być może mi pozwoli na rozszerzenie działania, czy ułatwi działania, no akurat w naszym przypadku formalne, jako organizacji, nie wiem, na przykład obsługę strony internetowej, czy stworzenie jej No, posługiwanie się jak bardziej sprawne programami komputerowymi potrzebnymi, nie, do pisania wniosków, do konstruowania budżetu, jakby połapania się w tym wszystkim.
Jako mankament widzę tutaj okres trwania projektu, ponieważ to będą najpierw 2 miesiące szkoleń, następnie 2 miesiące pracy bezpłatnej w organizacji. To jest właśnie, jeżeli to jest skierowanie do absolwentów, to właśnie trzeba sobie zdać sprawę z tego, że w zasadzie 4 miesiące absolwent będzie bez środków finansowych. Dobre jest to, że właśnie później będzie ten okres 6 miesięcy, kiedy będzie on wspierany finansowo, natomiast właśnie te 4 miesiące, myślę, że to jest taki długi okres czasu.
Przypomnę, że nasz projekt adresowany jest do dwóch grup. Grupy funkcjonujących liderów organizacji pozarządowych z terenu Dolnego Śląska i grupy absolwentów. Absolwentom stawiamy dodatkowe wymagania, żeby wziąć udział w naszym projekcie w Cyberręce Lidera. Musicie komunikować się w obcym języku i mieć podstawy obsługi komputera. Reszty nauczycie się w naszym projekcie. Wszystkie informacje znajdziecie na naszej stronie internetowej pod adresem www.cyberręka.tk.